Cześć, tu Jagaszka. Pokażę Wam naturalne konturowanie bronzerem. Jeśli takie lubicie, warto wybrać neutralny, bardzo łagodny bronzer z palety Hybrid. Warto wybrać duży, puchaty pędzel, który możemy w razie potrzeby ścisnąć w dłoniach, żeby uzyskać węższy i bardziej precyzyjny kształt naszej linii, którą tworzymy. Podkreślamy kości policzkowe odrobinę poniżej ich wypukłości. Jeśli chcemy zachować uśmiech i pogodę w twarzy, to ważne, żeby podkręcić odrobinę ten kształt, idąc w stronę środka twarzy. Podkreślamy kontur naszej twarzy, zaczynając od kości czoła, kończąc na żuchwie. I to ważne jest bardzo, żeby robić to od dołu, tak żeby efekt był skuteczny, ale niewidoczny. Muskamy wszystkie wystające partie twarzy, ale również szyi i dekoltu. Podkreślamy kształt oka, możemy wysmuklić przepięknie nos lub wypełnić optycznie usta. Wzmocnimy ten efekt, używając komplementarnego błyszczyku, który doda nam blasku, nawilżenia i głębi.